Siemanko Wam wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj też tak trochę nietypowo, ale już niedługo maj, jeszcze jakieś 2 tygodnie i zaczną się szczupaki. Tak więc postanowiłem, że sobie otworzę z Wami razem paczuszkę, która mi przyszła z X-Fisha. Oczywiście linki do wszystkich tych rzeczy, do sklepu wrzucę Wam też pod spodem w filmie. No i dobra, słuchajcie, otwieramy sobie tą paczuchę. Widzę, że tu lekki wiaterek zaczyna mi wiać, ale cóż z tego. Nożyk i jedziemy, zobaczymy, co tam ciekawego jest. O, powiem Wam, że same piękne rzeczy. Generalnie, słuchajcie, zanim Wam to wszystko pokażę, też powiem, bo już tu widzę co nieco. W X-Fishu macie do końca kwietnia promocję na wszystkie gumy od 18 cm w górę macie dozbrojki z Vis Vangena gratis. Tak więc świetna sprawa. Jak wiecie, ja na te dozbrojki już ponad 2 lata łowię i nie narzekam, dalej na nie będę łowił, bo mi się sprawdzają, jeszcze mnie nie zawiodły. Tak więc dobra, zobaczymy, co tu mamy, słuchajcie. Shadtizik 19 cm. Super sprawa. Jest pierwsza guma. Widzę, że jest drugi shadtizik, też 19. Bardzo lubię ten kolor, słuchajcie. Nie wiem jak wy. Napiszcie pod spodem, jakie kolory wam się sprawdzają. Może jakie gumy pod szczupaka, to też będę wdzięczny. No i słuchajcie, Ricky the Roach. To jest coś, co naprawdę świetnie zamiata ogonem. No ale żeby nie było, że tylko same te grube gumy. Mamy kolejnego szatizika. Taki kolorek. To jest chyba 16. Rozpakowujemy prezenty dalej. Słuchajcie. O, ShadTeez Slim. Też fajna, dobra guma. Te slimy bardzo fajnie latają, wam powiem. I są świetne, są miękkie. Mięciutkie te gumy są, też tak fajnie pracują. Ale co wam powiem, szatizów chyba nie trzeba przedstawiać. Każdy wie, że to są świetne przynęty łowne.
Folia na bok, bierzemy się dalej. O, tu mamy fajną jaskółeczkę, też Westinka. Bardzo fajny model. Słuchajcie, też jest mięciutka. Na pewno sobie nią połowię na przykład w głębszych partiach. Może coś za sandaczem spróbuję, jak już będzie czerwiec, będzie można popływać. Dociążymy sobie ją trochę. Dalej. Shattis, też taki natural 16. Bardzo lubię takie albo naturalne kolory, albo Fire Tiger, albo te żółciutkie. One są dosłownie cudo. Lecimy dalej, słuchajcie. Sicario. Te gumy naprawdę robią też robotę. Tutaj mamy akurat 18 cm. Słuchajcie, dwa kolorki. Dwa kolorki, jeden taki transparentny, niebieski, drugi taki niebieski z pomarańczowym brzuszkiem. To naprawdę będzie mi super wabić. Ja już się nie mogę doczekać, słuchajcie, jak ja wyruszę tego 1 maja za szczupakami i będę kombinował. I będę kombinował. Słuchajcie, dalej Sicario 18, Fire Tiger i taki z takim marchewkowym ogonem. Ten kolor, ten na górze, powiem Wam, że bardzo fajnie mi się sprawdzał na przykład przy jerkach. Też takie pomarańczowe kolory. No a jak takie gumy, no to co? No to oczywiście nie mogło zabraknąć dozbrojek. Słuchajcie, widzę, że z Vis Vangena są nowe opakowania i te dozbroje naprawdę robią robotę, bo haki są ostre, materiał jest naprawdę mocny, jeszcze nigdy mi nic nie pękło. To jest jedna, tu są dwie w komplecie. Tak, tutaj są dwie w komplecie, to jest do... Macie fajnie wszystko opisane, słuchajcie, nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale to jest do gum 16-18 cm. Tak więc jak sobie tam wejdziecie na stronę do Vis Vangena, ewentualnie na X-Fishu też to wszystko będziecie mieć, to będziecie mieli opisane dokładnie, jaka dozbrojka, do jakiej wielkości gumy, tak więc bardzo fajna sprawa. Słuchajcie, kolejne dozbroje i kolejne dozbroje. To masakra. I kolejne dozbroje. Ale tu Wam pokażę jeszcze też coś fajnego, bo zauważyłem od tego roku są systemy. Generalnie tutaj mamy bardzo fajne na podwójnych kotwicach system line through, czyli macie ten przelotowy system, tak jak na przykład gumy Savage'a 4D. Chyba też są z tym przelotowym systemem, tak więc w tym momencie też z Vis Vangena to macie. Powiem Wam, że jestem dosłownie zachwycony tym sklepem, bardzo lubię tam robić zakupy i Bardzo mi się podoba ich oferta, bo na przykład mają moje ukochane obrotóweczki z Ponton 21. Bardzo je lubię, świetnie kręcą i tyle. Cóż mi więcej zostało do powiedzenia, słuchajcie, ja biorę się za porządki, te wszystkie gumy, wszystko sobie układam ładnie w pudełka i już się nie mogę doczekać maja, aż ruszę za szczupakami. Tak więc w tym roku na pewno majówkę zacznę od szczupaków, boleniom odpuszczę, bo takie na początku miałem plany, ale jednak nie jestem takim łowcą boleni, żeby się za nie od razu brać. W majówkę wolę sobie pójść na spokojnie za szczupakiem. Pewnie sporo znajomych nad wodą jeszcze spotkam, tak więc super sprawa. A jeżeli to wszystko, co tutaj mam, pomoże mi złapać jakąś fajną rybkę, to będę jeszcze podwójnie zachwycony. Tak więc ja się z Wami żegnam. Jeszcze raz zapraszam Was do X-Fisha. Linki wszystkie do tych produktów, do sklepu macie poniżej w opisie. I strzałeczka. Na razie.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing.